Dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was z haulem randomowych rzeczy z IKEA. Byliśmy ostatnio w IKEA po tak naprawdę trzy rzeczy, które chcieliśmy kupić. No niestety złożyło się, że w koszyku wylądowało ich nieco więcej, ale wszystkie były dość tanie i wszystkie były właśnie takie pierdołowate, bo nie wiem jak Wy, ale jak wchodzimy do IKEA, to a tu 2 zł, tu 5 zł, zawsze coś się jednak przyda jeszcze innego niż to, po co przyszliśmy, więc tutaj w naszym przypadku również tak było. Torba z IKEA jest, więc już Wam pokazuję, co ja tutaj w niej mam. No i może zacznijmy od, będzie dużo rzeczy kuchennych, albo zacznijmy od tego, po co tam w ogóle pojechaliśmy. A mianowicie pojechaliśmy po koce, bo na sofie mamy ułożone, wiecie, na siedzisku koce, żeby to się nie niszczyło. I kiedyś do tej pory mieliśmy takie szare i one były takie najtańsze za dychę. I chciałam właśnie kupić te drugi raz te same, ale tutaj Sławek zobaczył, że były takie, one były raz droższe, one są za dwie dychy, ale są ciemniejsze, więc będą lepiej pasować do tej sofy. Ich wcześniej nie było, to jest chyba nowość. Tutaj Wam będę pokazywała nazwy tych rzeczy, bo to wiecie, one są kosmiczne. I tak jak Wam mówię, jeden taki koc kosztował 19,99 i to jest rozmiar 130 na 170. Tamte, które mieliśmy, były mniejsze, bo to było 120 chyba na 60, więc dwie sztuki takich kocy mamy. One zaraz polecą do prania i po prostu będziemy wymieniać je na sofie. Ja myślę, że to jest spoko opcja teraz, jeszcze jak jest maluch, no to żeby nie niszczyć tej sofy, żeby ona się też nie brudziła tak bardzo. Wygląda to nie bardzo spoko. No i kolejna rzecz właśnie, po którą pojechaliśmy, to jest torba na wózek, tak naprawdę na spacerówkę. To jest torba, którą poleciła mi moja przyjaciółka, która już leciała samolotem z wózkiem i powiedziała, że jest ok. I że można właśnie ten wózek spakować i nic się z tym nie będzie działo. I to jest, może jeśli będziecie zainteresowani i też będziecie chcieli właśnie taki wózek, taką torbę na wózek, żeby nie zminimalizować to zniszczenie wózka, to jest torba Dimpa, tak to się nazywa, i ona kosztuje dychę. To jest też fajne, bo możecie na stronie w ogóle IKEA jest pokazane, że możecie w tym przechowywać opony, co tam tylko chcecie, jakieś też przemysłowe rzeczy. My ją mamy na wózek.
Wózek musimy jeszcze kupić, bo jeśli gdzieś polecimy, no to nie z tym wielkim Venici, ale torbę na wózek już mamy. Torba kosztowała dychę. No i teraz takie rzeczy randomowe, które wpadły do koszyka, ale które nam się na pewno przydadzą. I tak naprawdę podświadomie kiedyś je mieliśmy w zamiarze kupić, no a że były tanie, to je wzięliśmy. I pierwsza rzecz to są takie przekładki pod patelnie, pod garnki, bo właśnie też mamy teraz nowe garnki z Gerlacha, te takie bez rączki, z odpinaną rączką, no i żeby one się między sobą nie biły, mamy takie dwie przekładki. I one też były jakoś super tanie. Może postaram się Wam tutaj pisać ceny, a jak nie, no to postaram się Wam dać linki w opisie. Tutaj mamy również takie te plastikowe woreczki na żywność, bo też teraz jeśli młoda jest i jest rozszerzanie diety, to też niektóre rzeczy, jeśli chodzi o warzywa czy o mięso, właśnie w takich woreczkach strunowych mrozimy, ale też wiecie, do torby, do wózka, żeby pampersy czy jakieś waciki zabrać, one są fajne, bo są zamykane i tutaj mam akurat 1 litr i 0,4 litra, czyli one chyba są czarne i żółte, tak jak tutaj mamy boki. One też chyba dychę kosztowały, czy jakoś tak. I może, dobra, mam rachunek, już Wam powiem, albo Wam nie powiem. Ile one kosztowały? To kosztowało dychę. I w ogóle było na wszystko, nie na wszystko, na akcesoria było 15% zniżki z kartą. I tak naprawdę teraz właśnie, bo nie patrzyłam na ten paragon wcześniej i teraz właśnie patrzę, że chyba wszystko to, co kupiliśmy, było akcesorium, bo na każdy produkt dostaliśmy rabat. Dobra, lecimy dalej w temacie kuchennym, bo teraz już tak naprawdę będą wszystkie rzeczy do kuchni prawie. Ściereczki kuchenne. My mamy je, tylko mieliśmy teraz wersję taką granatową, widzę, tutaj są czarno-białe. Mamy czarno-białą kuchnię, były jeszcze takie, wiecie, wersje zielone czy niebieskie, ale to nam w ogóle nie pasuje i one kosztują, to już wiem, to kosztowało 13 zł, 12,99 i są 4 sztuki, mega spoko, bardzo fajnie nam się sprawdzają, więc polecam. Kolejna rzecz to spieniacz do mleka. Proszę bardzo, za 5 zł. W ogóle miałam zamawiać przy okazji kolejnego zamówienia z Temu, ale jako że byliśmy i kosztował 5 zł na Temu, nie kupiłabym go pewnie dużo taniej, no to właśnie zabraliśmy jeszcze fajny czarny kolor. Z rzeczy niekuchennych to są takie wieszaki, zobaczcie.
które Wam jakby poziomują wieszaki w szafie, co według mnie, takie mam ideę, ma zaoszczędzić trochę miejsca w tej szafie. Bo jakoś nie mam dużo przestrzeni między szafą a wiecie, półkami na dole, więc tam jakby dużo tych rzędów w dół nie będzie, ale zobaczę, przetestuję, jak to się sprawdza i czy w ogóle to troszeczkę mi zwiększy ilość miejsca w szafie, no bo mniemam, że jeśli będę miała, wiecie, niżej te rzeczy, no to tutaj automatycznie te rzeczy będą zajmować, wiecie, przy drążku mniej miejsca, więc takie coś kupiłam. To nie było drogie, tego jest tu 10 sztuk, a zapłaciłam za to 4 zł i jeszcze miałam na to 60 groszy rabatu. Kolejna rzecz to są takie pojemniki plastikowe. Ich tutaj są dwie sztuki i one są takie dzielone, jak widzicie, że tutaj coś mniejszego, tu coś większego, więc na jakieś tutaj przekąski dla młodej, jak będziemy w trasie, myślę, że fajna rzecz, albo dla nas, dwa kolory i to kosztowało 6 zł. I tutaj mam też z tej jakby powiedzmy serii takie malutkie, okrągłe, plastikowe rzeczy, też rzeczy, pudełka, pojemniki również w tym samym kolorze. Czy to jest pokazane, jaką to ma pojemność? 0,3 litra, a te mają tu nie ma, są tylko wymiary centymetrowe, a te mają 0,3 litra. I one chyba też kosztowały 3 zł. 4. Te kosztowały 4 zł. I lecimy dalej. Nie wiem jak u Was, ale my mamy jakby powiedzmy dwie zastawy. Pierwsza taka tania, którą używamy na co dzień, no i druga taka, wiecie, taka trochę bardziej porządna. No i tych używamy na co dzień, że misek, talerzy. I wiecie, w zmywarce one się troszeczkę obijają, więc mamy kilka takich, wiecie, obitych, obszczerbionych misek, więc tak doszliśmy do wniosku, że po prostu będziemy je systematycznie wymieniać. I mam tak, dwa głębokie te miski. I nie mam pojęcia, one chyba kosztowały 4 zł? Nie, 5 zł. 5 zł kosztowały te miski, więc mam dwie takie miski głębokie, dwa małe talerzyki i dwa duże talerzyki. I dwa duże talerze, takie obiadowe. I to wszystko było po piątce. No i ostatnie dwie rzeczy. To jest zaparzacz do herbaty, takie sitko, bardzo fajne. I ono też kosztowało jakieś grosze, a tego nam też zawsze brakuje. Mamy dużo tych herbat liściastych, a ja nie lubię tych fusów, tych liści w tych herbatach, więc fajnie, że Sławek to wyczaił. I ostatnia rzecz to taki organizer, on kosztował dyszkę. Było dużo więcej tych wersji, to było na dziale kuchennym. W ogóle fajne, że one mają tu gumy i ja sobie kupiłam z myślą właśnie, żeby włożyć tutaj do szuflady, do mojego biurka, żeby sobie tutaj kosmetyki poukładać. Mierzyłam w Ikei, wchodzi mi w szufladę, więc bardzo fajnie i bardzo się cieszę, że to tutaj mam. W końcu może będzie więcej miejsca. I słuchajcie, to jest wszystko. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba taki haul randomowych rzeczy i czy Wy też jak idziecie do Ikei, to po prostu idziecie z zamiarem kupienia dwóch, trzech rzeczy, a wychodzicie po prostu z masą pierdół. U nas tak jest, ale te zakupy, powiem Wam, zobaczcie, jest tego dość sporo, a zapłaciliśmy nieco ponad 100 zł. Największy koszt to właśnie te koce, które mieliśmy. Uważam, że naprawdę spoko opcja. W ogóle też, nie wiem, czy wiecie, widziałam w Ikei jest kawa za złotówkę, kiedyś były hot dogi, teraz zrobili kawę za złotówki i złotówkę i cynamonki chyba, albo jagodzianki, nie, cynamonka była za 3 zł, więc jeśli wybieracie się również do Ikei na jedzenie, to tutaj Was informuję. Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie Ikeę, czy byliście, czy zamawiacie online, czy jeździcie do niej stacjonarnie. Oczywiście będę wdzięczna za subskrypcję, za lajka i co, widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!